Dziś będzie super ekstra zwiastun. Więc zaczynam. Czy będziemy mogli sobie pozwolić na tę moc? Nie mam powodu, by to ustalić. Czy wystąpię w tym konkursie? Ja tego nie wiem. Konie. Szkoda, że nie jestem koniem. Wiem, że nie wiem, czy wystąpię, ale to nie jest zbyt normalne. Sztorm bierze udział chyba. Nie mam z wami szans. Pozwolę sobie zauważyć. Nie dam sobie z tym rady. Mamy w sobie to coś. Ta moc we mnie tkwi. Nie mam tego czegoś. Zauważyłam w tobie moc. Jaką moc? Swoją moc. Wiem, że macie w sobie tą moc. Każdy ją ma. Każdy koń pewnie powinien wystąpić. Może tylko trójka. Już wiem, że mam w sobie tą moc. Pozwolę sobie utkwić w tym... Nie pozwolę sobie utkwić w tym boksie już na wiele lat. Musimy im pomóc. Wiem, że potraficie. Każdy z nas ma jakąś moc w sobie. Ja mam moc wspierania. Wiem, że mamy w sobie tą moc. Na moim kanale już jutro. To do zobaczonka w końcu na waszym ulubionym filmie i jedynym filmie na moim kanale. Cześć!